Cisza, cisza, cisza. Dawaj. Cisza, cisza, cisza. Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze, czy wygrywasz? Po drugie, po trzecie, i po czwarte, weź ogarnij ten, weź odwróć go. Masz radę?
Chodź, kolory, buty, chodź! Chodź, zamienimy buty, kolory! Dawaj, chodź! Chodź, pokaż piłkę tam, dawaj, buty weź też, chodź! Twoje, chodź, patrz, patrz, tutaj! Kolory!
Dobra, dawaj, chodź. Chodźcie tak, chodź, bo nie będzie słyszeć, chodź, chodź.
Twój rozmiar, chodź! Kolory!
Chodźcie, chodź.
Kolory, twoje buty!
Cisza! Raz, raz, raz. Jest?
Kolory! Twoje buty! Kolory, twoje buty, chodź!
Raz, raz. Czegoś? I po czwarte, i po czwarte, przede wszystkim tam, pieniądze to nie wszystko! Pieniądze to nie wszystko! Jak będzie się traktowało kurwa ludzi jak psów, to tak będzie!
Tak jest! Jesteście kim jesteście?
Pieniądze to nie wszystko!
Buty zamknijcie sobie! Zamknij to pisto! Buty załóż i wypierdalaj!
Bracia, mało was zostało z poprzedniego sezonu, resztę potraktowali jak psy, resztę potraktowali jak psy, bo taka jest prawda. Cisza bądź tu!
Resztę potraktowali jak psy. Ale wygrajcie dla nas. Wygrajcie przede wszystkim dla nas. Przede wszystkim dla nas. Bo tam co jakiś czas się zmienia. Ale my tu jesteśmy. My tu jesteśmy. Na trybunach od czterdziestego ósmego. Ja ponad trzydzieści lat, reszta jeszcze z większym stażem. Zawsze tu będziemy, zawsze tu będziemy. Grajcie przede wszystkim dla nas. Grajcie przede wszystkim dla nas. Czy wygrywasz?